Początkowo moja myśl była taka, iż te brzozy nie rosną, to odkopię tą trawę i dam tutaj ekopot oraz korę. No ale z czasem pomysł się zrodził, że jednak chyba wolałabym stworzyć tutaj jakąś rabatę. I są tutaj te trzy brzozy i trzcinniki. No i już zaczęłam kupywać rośliny. Dzisiaj mamy dwunastego maja. No i zobaczymy, kiedy mi się uda skończyć tą rabatę, bo to jednak trochę będę miała pracy, ponieważ jednak stwierdziłam, że będę musiała tą dar ściągnąć, żeby nie było pozostawiona trawa. Pomimo to, że będę też kładła kartony. Tutaj jeszcze pokażę, jak, jak pięknie świerk srebrny już yy, przyrasta. Tutaj ta pierwsza brzoza, zauważyłam, że naprawdę w tym roku już jest troszeczkę lepsza niż była w zeszłym roku. Pytanie, czy rzeczywiście jej to tutaj ściągnięcie tej trawy pomogło. Ta rabata jednak wydaje się dosyć yy, duża, także myślę, że te rośliny, które mam, to trochę jednak jeszcze za mało, także na pewno będę coś jeszcze dokupywać, może potem na jesień będę wkupywać tulipany może białe, może czosnki ozdobne białe. Na mojej nowej rabacie pojawi się nowa trawa. Jest to trawa kłosówka miękka Jack Daw's Scream. I ona rzeczywiście jest taka bardzo miła, taka miękka. Niektóre trawy są takie ostre, a ta naprawdę jest taka milutka. Jest to trawa, yy, roślina okrywowa, także kupiłam tylko jedną, żeby zobaczyć, jak ona będzie się zachowywać. Wysokość ma mieć trzydzieści centymetrów, a w czasie kwitnienia sześćdziesiąt centymetrów. No i tutaj już troszeczkę u mnie jest w tej doniczce, ponieważ na razie jakoś nie mam czasu, aby to wszystko wkopać i, i, i systematycznie to w miarę podlewam, ponieważ tutaj widać już, jak nie jest podlana, to widać, że ona tak przesycha. Jeżeli chodzi o stanowisko, to stanowisko słoneczne lub lekko ocienione.
Kolejna roślina to kocimiętka o nazwie Neptune. Myślę, że fajnie będzie współgrała tutaj z tą y, trawą kłosówką, ponieważ ona jest tutaj taka ciemno-fioletowa, ta kocimiętka ma być. Y, kwitnie od czerwca do września. Wysokość maksymalnie ma osiągnąć czterdzieści pięć centymetrów. Jeżeli chodzi o szerokość, to trzydzieści centymetrów. Także ta kocimiętka będzie to moja pierwsza kocimiętka w moim ogrodzie. Kolejna roślina to przetacznik Weronika o kolorze białym. Tutaj widać, już powoli będą kwiatostany wychodzić. To maksymalnie wysokość ma osiągnąć pięćdziesiąt centymetrów, szerokość trzydzieści centymetrów. Kwitnie ono od maja do sierpnia. Nie lubi ona stojącej wody, także będę, wkopując ją, zastosuję na pewno keramzyt oraz, oraz lub perlit, bo nie lubi po prostu stojącej wody. Kolejna roślina to szałwia omszona. Tym razem będzie to moja pierwsza biała szałwia o nazwie Schneehugal. Wysokość maksymalnie ma osiągnąć czterdzieści centymetrów i również szerokość też czterdzieści centymetrów. I tutaj widać, że już powoli białe kwiaty się pojawiają. Na tej rabacie pojawią się też również dwa ciemierniki. Są to moje pierwsze ciemierniki, nie miałam wcześniej, także będę zaczynać dopiero z ciemiernikami. I też kolor biały, nakrapiany trochę fioletu o nazwie Double Ellen Spot White. No i prace ruszyły wykopaliskowe. Jest bardzo ciężko, ponieważ jest bardzo sucho. Bardzo ciężko jest ściągnąć tą darń. Nie miałam też w sumie pomysłu, jak to do końca poukładać. Tylko na razie ściągam taki właśnie pas darni i powoli, powoli wsadzam rośliny, ponieważ one w tych doniczkach już mi strasznie przesychają.
Maluję kwiaty i serduszko. Dlatego widzicie, że teraz poprawiam serce. I będziemy dzisiaj szybko kończyć.
Jakiego kwiatka malujesz?
Czerwonego.
A jak on będzie się nazywał? Jakie mama lubi kwiaty?
No, no lubisz o, takie?
A jak się nazywają?
Um, nie wiem. To kratki lubisz? Lubisz rabatki, rabatki i lubisz hortensje.
Brawo. A takie, co mają kolce?
Róży.
Tak. A ty jakie najbardziej lubisz?
Hortensje.
Lubisz hortensje?
Tak.
I drugi dzień prac. Nadal muszę po prostu powoli wykopywać tą dań oraz jak najszybciej wkopać rośliny, ponieważ jest za sucho i strasznie przysychają doniczki. Teraz już mamy popołudnie późno, tak jak zawsze, koło osiemnastej. Do zachodu słońca mamy jeszcze trochę czasu. Dziecko niby jest obok, ale zawsze jednak trochę trzeba skupić też na niej uwagę, ponieważ co chwilę ma jakieś potrzeby. A tutaj mrówki. Mrówek to co niemiara. Wszędzie.
No i pora wysadzić werbenę patagońską. Tutaj też będę w tej rabacie umieszczać werbenę. Dzisiaj mamy czternastego maja, także wiem, że przymrozków już nie będzie na zimną Zośkę, także w tym miejscu tutaj wysadzę taką jedną z największych sadzonek. I jeszcze dokupiłam dzisiaj dwie sadzonki irysa syberyjskiego o nazwie Kabom. Ma osiągnąć wysokość sześćdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów. Tutaj mamy na zdjęciu i w sumie to były tylko dwie ostatnie y, dostępne sadzonki, także musiałam wziąć tylko to, co było. A tutaj mamy jeden, który właśnie kwitnie. On jest taki y, pełny. Oraz do tego dokupiłam dwa liliowce. Liliowiec o nazwie Arctic Snow. Ma mieć on białe kwiaty z tytynowym środkiem. Wysokość sześćdziesiąt centymetrów ma osiągnąć oraz również szerokość też sześćdziesiąt centymetrów. No i ponieważ tutaj irysy były dwie sztuki, to też postanowiłam dwie sztuki dokupić liliowca.
Dzisiaj udało nam się założyć EcoBoard i teraz pozostaje tylko wyściółkowanie to kartonami oraz położenie kory. Postanowiłam jeszcze wsadzić tutaj jedną hostę. Znalazłam dzisiaj taką, co mi się spodobała, Widę Brim. Ona ma takie fioletowe kwiaty. No i będzie to próba, ponieważ wiadomo, że hosty lubią stanowisko cieniste i półcieniste. Tam jedynie od południa będzie wiklina i tam po prostu bezpośrednie słońce w południe na pewno nie będzie świeciło. Natomiast później już słońce od zachodu tak, także będę testować, czy ta hosta mi tam bliżej tej brzuski przetrwa, czy nie. Jeżeli tak, to po prostu w przyszłym roku dokupię. Hosta ta ma kwitnąć od lipca do sierpnia. Hosta ta ma osiągnąć wysokość siedemdziesiąt centymetrów. A tutaj zauważyłam, że mi się rozsiała szałwia omszona Caradona. Tutaj będę uzyskam dwie sadzonki i również postanowiłam wsadzić tutaj do tej mojej nowej rabaty. Teraz zaczęłam wykładać kartony po to, aby wygłuszyć to zielsko, zanim te rośliny zaczną się rozwijać i porastać tutaj tą całą rabatę. Jest to chyba moja najdłuższa rabata, jaką tworzę i najdłużej w sensie czasowym, ponieważ to już naprawdę trwa i trwa. Nigdy nie ma czasu.
Tutaj rośliny już zaczynają kwitnąć. Mamy tutaj białą szałwię. Tu, tutaj widzę też już będzie wychodzić liliowiec. Trawa też już zakwitła. Trzcinnik. Tylko że przez tą witrinę tak nie widać. Teraz to stanął. O, może to pod kątem będzie widać. No i tam kocimiętkę. No to na końcu jeszcze pokażę, jak mi się uda to wszystko zrobić. Efekt końcowy na pewno nie dzisiaj. Już jestem bardzo zmęczona, już jest godzina dziewiętnasta. I jeszcze nie dodałam, że dzisiaj jest ósmy czerwiec. Także myślę, że połowę może mi się uda obsypać korą dzisiaj. Tutaj mam pomoc. Mąż przyszedł z posiłkami, bo po prostu ja już naprawdę trochę nie mam siły na dzisiaj. Za dużo w sobotę się chce zrobić. Tylko uważaj, bo to jest mój drogocenny ciemiernik. On musi, potrzebuje więcej takiego rozszerzenia. A tu już będzie niebawem.
Gdzie co tam go potem widziałem?
No tylko uważaj. Oj, tam przygniotłeś jedno.
Dobra, trzeba to będzie. Dobrze, prawie dobrze. Prawie dobrze, tylko tak, tu trzeba jeszcze wytegować i tu trzeba jeszcze wytegować, to będzie.
Przetacznik. Kocimiętkę Neptunę. Trawa też już pięknie się widzę przyjęła.
No i powoli ta kora już się tutaj pojawia. Yy, oczywiście nie starczy, bo to już widać gołym okiem, że tej kory mi nie starczy. Także prace będą się przesuwać na kolejne jeszcze dni. Także pokażę Wam później już ostatecznie końcową rabatę. No i w końcu nadszedł koniec prac. Rabata została dzisiaj zakończona. Dzisiaj mamy dwunastego czerwiec, także to był dosyć długi okres, już nie pamiętam, kiedy zaczęłam. Pewno gdzieś tam w wcześniejszych filmach gdzieś tą informację będę miała. Także najdłuższa rabata i najdłużej tworzona. Także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i cześć.